Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam Was z tego jakże urokliwego miejsca w mojej miejscowości. Dzisiaj będziemy recenzować i testować mikrofon bezprzewodowy xtuga. Dokładny model znajdziecie teraz gdzieś na ekranie, Wam wkleję. E, mikrofon, który zbiera na odległość pięćdziesiąt metrów. Teraz raczej pięćdziesiąt metrów pomiędzy mną a aparatem nie ma, ale jeszcze spróbuję się oddalić. Zobaczymy, kiedy zerwie połączenie. Także co? Zapraszam na recenzję. Dobra, oddalimy się teraz trochę. Przy okazji może pozrywamy kwiatków dla mojego kamerzysty, znaczy dla mojej kamerzystki. O, kwiatek. Nie wiem, czy go widać. E, mikrofon kosztował na, na czas Bożego Narodzenia sto sześćdziesiąt złotych. Nie sprawdzałem teraz dokładnej ceny, ale na pewno link wrzucę Wam w komentarzu. Będziecie mogli sobie sprawdzić ten zestaw. Xtuga posiada także inne mikrofony bezprzewodowe, a także zwykłe mikrofony pojemnościowe, jeśli jesteście zainteresowani ich ofertą. Jeśli was teraz z tego nagrania jest, że tak powiem, za możecie sobie sprawdzić ich ofertę. Nie jest to żaden e, sponsorowany, dlatego no, kto chce, niech wchodzi, kto nie, to nie. Teraz jesteśmy w odległości, no myślę, że już na pewno jest pięćdziesiąt metrów. Mam nadzieję, że mnie słychać i widać. Wracam na drugą stronę kanału. Pokażę Wam z bliska, jak wygląda cały zestaw do mikrofonu, jak się go włącza, jak się go wyłącza i jak się go e, łączy z aparatem czy z telefonem. Teraz wracam do Was. Yo!
Jestem już u Was. Tak się prezentuje z bliska zestaw xtuga. Dostaniecie jeszcze jakieś przebitki z bliska sobie nagram tego. W zestawie są, jest odbiornik, nadajnik, w sumie obydwa wyglądają tak samo. Z tym, że odbiornik, nie, nadajnik, czyli to, co mam tutaj, e, ma wyświetlacz. Mamy tutaj wyświetlany stan baterii, e, pasmo, jak, a, uroki nagrywania w dziczy. <laughs> E, mamy tutaj pasmo, jakie możemy, jeśli tutaj zdejmiemy klapkę. Jest tutaj miejsce na baterię, dwa paluszki A A wchodzą do nadajnika i dwa paluszki A A wchodzą do odbiornika. I ustawiamy, mamy tutaj przycisk do zwiększania pasma. No i żeby się połączyć, musimy po prostu znaleźć odpowiednie pasmo w odbiorniku i nadajniku. U góry znajduje się przycisk on-off. Możemy sobie włączyć i wyłączyć nasz sprzęt. Tutaj w nadajniku mamy jacka, żeby podłączyć mikrofon krawatowy. Jednak niestety jest to dosyć specyficzny jack. Na końcu tutaj znajduje się gwint. Niestety no, ciężko jest podłączyć, nie znalazłem przynajmniej na razie żadnego innego mikrofonu krawatowego, a kilka ich miałem jeszcze z poprzednich testów, żeby podłączyć do tego urządzenia inny mikrofon. Czyli jak będziecie sobie chcieli zupgrade'ować na przykład sam mikrofon, no to może być ciężko. Aczkolwiek myślę, że można by znaleźć jakieś przejściówki, ale jeszcze ich nie znalazłem, także jeśli macie jakieś, to możecie podesłać. Tutaj w nadajniku i odbiorniku, znaczy w nadajniku znajduje się klipsik, możemy sobie go podpiąć do paska z tyłu. Tutaj przy samym mikrofonie też mamy klipsik, możemy go podpiąć sobie do koszulki. I w sumie nie widać tego zestawu, jeśli robimy jakiś wywiad czy coś, to można to łatwo ukryć. Na nadajniku znajduje się stopka, którą możemy podpiąć do mikrofonu, do statywu, taka uniwersalna. E, pokażę Wam też to na zdjęciach albo na przebitkach, jakichś filmach. No, no i czy, co, co tu jeszcze jest? E... No wiadomo, w zestawie znajduje się kabel, też jack od odbiornika do kamery, możecie sobie podpiąć. Nie pamiętam, czy był w zestawie specjalny kabel do telefonu, aczkolwiek chyba nie. Chyba jest to bardziej spersonalizowane do aparatów.
Eee, co jeszcze? Porównamy sobie teraz jakość dźwięku, bo wziąłem mikrofon też, o, ten stary Mozosa, który też były jakieś testy na kanale. I zobaczymy na przykład z takiej odległości, mamy tutaj, nie wiem, z trzy metry może do, no może dwa trzy metry do aparatu i zobaczymy w takiej odległości, na przykład przy wywiadzie jakimś, e, czym bardziej się opłaca nagrywać, czy takim mikrofonem krawatowym, e, bezprzewodowym, czy takim jednak szczurkiem, który możemy sobie wpiąć do aparatu. Także no, test dźwięku wypadałoby jakiś powiedzieć profesjonalny. Niestety nie mam tutaj ściągi, także będę jechał z głowy. <clears throat> Czekajcie jeszcze tak bardziej profesjonalnie, czyli tak jak będzie. O. I cyk. Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył. Kurde, tyle razy zaczytałem i nie pamiętam. Ale gniew Beliara był tak wielki. Czy to Adanosa był? <laughs> O, lipka.
Przypał!
<laughs>
Uuu, pomidorami go!
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
A few moments later.
L T się włączyło. Nice. O, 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 dobra. Jednak z, z małą ściągawką. A więc. <clears throat> Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył. Ujrzał wtedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie, ani jasność, ani mrok. Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich między sobą, jednakże bez skutku. Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy. A teraz test z tego mozosowego szczurka. Whee! Teraz próbka z mikrofonu Mozos. Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył. Ujrzał wtedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie, ani jasność, ani mrok. Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich między sobą, jednakże bez skutku. Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy. Dziękuję. Teraz przetestujemy jeszcze mikrofon wbudowany w naszym aparacie. Aparat to E O S R P Canon.
<clears throat> Jedziemy. Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył. Ujrzał wtedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie, ani jasność, ani mrok. Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich między sobą, jednakże bez skutku. Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy. Teraz czas na krótkie podsumowanie. A mikrofon możemy kupić w cenie stu sześćdziesięciu złotych. Jest to chyba najtańszy i w tej cenie chyba jedyny mikrofon bezprzewodowy na rynku. Także to jest jak najbardziej na plus. No jakość nagrań sami będziecie mogli sobie ocenić, ponieważ no, ciężko mi teraz tutaj, będę musiał w postprodukcji e, sam sobie wyłapać, e, czy są szumy duże, czy przerwało ten dźwięk jakoś. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy. See you later, alligator. Witam Was w podsumowaniu podsumowania. E, w czasie postprodukcji wyszło na jaw kilka bugów. E, pierwszy z nich to to, że mikrofon na dalszą odległość podczas poruszania się tracił połączenie. E, zdarzyło się to kilka razy. Zresztą sami to mogliście usłyszeć. Gdy stałem w miejscu, było ok, także lepiej stać niż chodzić. A po drugie przepraszam Was za zakłócenia. Pierwsze, jak ruszałem tym kabelkiem, jak trzymałem ten mikrofon w dłoni, jednak ten kabelek jest bardzo cienki od mikrofonu i jest podatny na wszystkie zakłócenia. Także lepiej sobie go przypiąć gdzieś, nie wiem, do statywu czy do koszulki, tak jak miałem później, było ok.
niż trzymać go w ręce, bo jednak wszystko wyłapuje. A po drugie, sora za zakłócenia od y, telefonu. Przychodziły wiadomości jakieś i było słychać to na nagraniu, na teście bodajże samej kamery, czy samego Mozosa. Także pardon, uczymy się na błędach. Następnym razem tych błędów postaram się nie popełnić. No, także dzięki za obejrzenie do końca i widzimy się za rok. Yo!